Dzień dobry, moi drodzy. Pisaliście pod ostatnimi vlogami, żebym nie zostawiał was na pół roku i chcecie vlogi z Polski. I macie, no może nie vlogi, vloga, albo chociaż z pół vloga. Ale jestem. Lepsze to niż nic. <laughs> Tematem przewodnim dzisiejszego vlogaska będzie hasło marzenia. O, tak sobie wymyśliłem. Ja jadę na siłownię, to jest Warszawa, ścieżka rowerowa, multikino i tyle. Widzimy się po siłce. Idzie pani ścieżką rowerową. Nie ma problemu. Można miło? Można. Tylko wiecie, co jest tym wszystkim takie najbardziej demotywujące? Że siedzę pół roku w tej Polsce, chodzę regularnie na te treningi, nie ma z tym problemu, jest progres, jest dietka, jest wszystko. Później wyjeżdżam na pół roku w podróż, no i zaczyna się już sypać dieta, zaczyna się sypać sen, zaczyna się sypać jakakolwiek regularność w treningach i efekt jest taki, że ja po pół roku podróży, tak jak przed podróżą byłem w stanie się podciągnąć 6 razy, to po pół roku się podciągam ledwo co jeden raz. W martwym ciągu było 135 przed wyjazdem, a teraz, kiedy już jestem z kurde 6-7 tygodni w Polsce i chodzę regularnie na treningi, 100, 105 i ja po prostu ledwo co daję radę. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Biały klocek tutaj postawili, o. Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Jeszcze nie byłem, ale podobno jest całkiem spoko. No ale niestety, jak mi się zaczyna sypać taka regularność w życiu, jaką mam w Polsce teraz, to bardzo ciężko jest mi utrzymać jakieś nawyki, pomimo tego, że są już teoretycznie wyrobione. Proszę bardzo, tutaj mamy widok na wieżowce w centrum Warszawy. Pałac Kultury. Tu jest w ogóle bekowa sytuacja, pokażę wam. Tutaj są postawione blokady, a tutaj jest taki magiczny zjazd. Ciekaw jestem, czy to będzie jakiś parking pod Pałacem Kultury, czy jakiś tunel tutaj po prostu zrobią. O, jak chłodno się tutaj zrobiło. A jak tu byłem w zeszłym roku, to tutaj normalnie było obozowisko. O nie, teraz muszę podjechać pod górę. O Jezus! Panie, po co ja to zrobiłem? Kurwa, jak ten... Co tu się stało w tym rowerze? A tutaj, proszę bardzo, przejeżdża jakaś kolumna rządowa. Jakaś cholera jasna w USA robi to większe wrażenie. <laughs> Kolejne trudy z życia typowego warszawskiego influencera. Po ciężkim treningu muszę jechać rowerem na Żoliborz, ponieważ umówiłem się na kawkę. Mega się jaram, że już jest ciepło, dlatego że to, że ja połowę maja przechodziłem w zimowej kurtce, to jest jakiś żart. Jakoś tak człowiekowi trochę lżej na sercu, jak wie, że może sobie wyjść w t-shircie i w krótkich spodenkach.
I nagle zobaczcie, jaka cisza, spokój, co? Żadnych samochodów, ptaszki sobie ćwierkają. Bajka. Moim skromnym zdaniem Żoliborz zdecydowanie najfajniejszą dzielnicą Warszawy.
O Jezu, jaki wujek!
Siemanko. Ja myślałem, że niespodzianka, że nie wiecie, że jestem. Dzień dobry. Ja dzisiaj vlogaska kręcę.
A co, w Polsce?
No. Bo chciałem Nori nagrać. Dawaj, chodź tu, jeszcze chodź tu. <laughs> Uwielbiam tego psa. Polizała mi obiektyw. Zobacz, jest uśliniony obiektyw.
Ano?
Spotkałem się z Ewą na kawę, żeby przegadać jakieś tematy, a tutaj w krzakach obok masterchefy kurczaka robią. No tutaj zobaczcie, jak się robi Instagramy.
Ty pokaż ten backstage. Potem będzie taka gotowa rolka i to będzie takie wszystko piękne.
Tak.
Prawdziwy jamajski jerk chicken to festiwal smaku. Znaczy tak prawie rozcięta głowa, całe kurwienie, wiesz, i
Wcale nie widać, że zostały nam 4 śrubki od grilla po montażu. Ale to jest piękny pies. A wiecie, jaki to jest pies? To się nazywa coś tam, Scotia, Duck, coś tam. Nori jest naprawdę najfajniejszym pieskiem na świecie. Jest trochę szalona, jak widać na załączonym obrazku, ale jest prześliczna. Misiu, halo. Dzień dobry. <laughs> Co za wariat. Ej, zobaczcie, jakie idealne. Przyszli, <laughs> zrobili grilla, dali kurczaka i se idą. <laughs>
to jest znacznie smaczniejsze niż wygląda.
O kurde, ja mam to zjeść?
Tak.
No dobra, no, spoko. Ej, zobaczcie, jak to dobrze wygląda.
I to zostają.
Wiecie, że ja nie jestem jakimś mistrzem, jeżeli chodzi o ocenianie jedzenia i opisywanie co i jak, ale muszę przyznać, że kilka razy miałem okazję spróbować specjałów Martyny i ta dziewczyna naprawdę gotuje najlepiej na świecie. W sumie spoko, że... No. Już trochę pyszna. To jest prawdopodobnie najlepszy kurczak z grilla, jaki kiedykolwiek jadłem. Ale jest zajebisty. No i zobaczcie, jak to wyszło. Miałem ambitny plan, żeby pojechać na godzinę, spotkać się z Ewą na kawkę, a później pojechać na budowę, poogarniać kilka rzeczy. No ale jak widzieliście na spontanie okazało się, że grillik szybki i tak dalej, bardzo fajnie. Ja nie wiem, czy Ewa kiedyś była na vlogach. Jeżeli ktoś był kiedyś na spotkaniach, czy patroni, czy takie spotkania otwarte jak były, no to wiecie, że Ewa jest moją menadżerką. No i Ewa jest właśnie odpowiedzialna za kontakty biznesowe z firmami, które chcą się reklamować na vlogu Casha. Jak gdyby nie ma za dużo Tych deali, bo teraz było to Vasco, a wcześniej chyba ze 2 lata temu coś się pojawiło na kanale. No i wynika to po prostu z tego, że no ja realnie takie 99% deali w ogóle odrzucam bez zastanowienia się, dlatego że bardzo często to jest takie, no nie wiem, kojarzy mi się sytuacja na przykład jak odezwała się do mnie jakaś firma sprzedająca blendery ładowane na USB-C. Cześć Cash, chcemy zareklamować swój produkt u Ciebie na kanale. Od teraz specjalna zniżka, cena normalna 270 zł, ale dla Twoich widzów będzie 230 tylko teraz. Dostaniesz od nas dużo pieniędzy i duży procent od sprzedaży. Zacząłem sobie troszeczkę googlować. <laughs> Znalazłem pana z AliExpress, czy z Alibaby, który robi te blendery. Odezwałem się do niego i mi tam powiedział, że jakbym chciał <laughs> otworzyć swój brand blenderów, dokładnie takich samych, no to tam mi sprzedaje za $4 sztukę i jak zamówię ileś tam sztuk, to zrobi mi jeszcze darmowy branding i będzie moje logo na opakowaniu i tak dalej. Więc mi było trochę głupio reklamować wam blendery po 200 zł, które realnie można kupić za $4. No ale to ja tak mam, nie wszyscy tak muszą mieć. W każdym razie tak, właśnie Ewa się zajmuje <laughs> tego rodzaju rzeczami, żeby rozmawiać z firmami, które chcą się reklamować na vlogu, bo na przykład wam powiem, że jak miałem taką jedną dużą współpracę, właśnie negocjacje, trwały 9 czy 10 miesięcy łącznie. Czasami to, że wy widzicie jakąś tam 45-sekundową wstawkę na vlogu, no to bywa to poprzedzone 9 miesiącami negocjacji. W tym wliczone jest kilka, jak nie kilkanaście godzin calli z firmą, więc fajnie, że jest Ewa. No i teraz się pojawił na horyzoncie jeden fajny być może deal. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale też wiecie, to nie jest do końca tak, że ja muszę to mieć, żeby przeżyć, więc wcale się jakoś tak bardzo na to nie napalam. No już dzisiaj na budowę nie pojadę, bo robi się już dosyć późno. Przynajmniej kupię rzeczy, które miałem kupić i jutro tam zawieźć. Więc ja wbijam do Arkadii, zrobię sobie zakupy. No i jutro jadę na tą budowę, więc jakby działo się tam coś ciekawego, to wam nagram. Nara. Ej, no i zobaczcie, pochwaliłem wczoraj tą pogodę, że taka ładna, dobra i się po prostu człowiekowi wszystko chce. No i dzisiaj 13 stopni, zimno, ja mam na sobie bluzę, wziąłem sobie kurtkę, od rana padał deszcz, ale jak coś, to biorę tę winę na siebie, trzeba było nie chwalić. W każdym razie ja zgodnie z planem planuję dzisiaj wbić na budowę, tylko że odezwali się do mnie znajomi z półtorej godziny temu, że właśnie dojeżdżają do Warszawy, więc jeszcze złapiemy się na szybką kawkę, a później budowa. Dobra, pokażę Wam najpierw w ogóle, po co ja przyszedłem na tą budowę, bo akcja jest taka, że tutaj mamy dach i ten dach będzie ocieplany wełną albo pianą.
Ale tutaj jest taka przerwa. Trzeba to jakoś zabezpieczyć taką siatką, żeby po prostu się tutaj nie przedostawały jakieś kuny, czy jakieś inne osy, czy coś. I to tak po całości muszę zrobić. I tak właściwie to ten vlog miał trochę na celu pokazanie wam, jakie mam stabilne i nudne i przewidywalne życie w Warszawie, którego potrzebuję, żeby się trochę odbodźcować od podróży. A okazało się, że znalazłem jakichś autostopowiczów. Będą mi pomagali. Dzień dobry.
Będziemy ci pomagać z osami. Przytrzymamy kamerę.
<laughs> Zobaczcie, jak wszyscy jesteśmy elegancko w dresach ubrani, od stóp do głów. Tam jest gniazdo os. Jak na razie jest małe, ale ja ostatnio widziałem królową, która sobie tutaj śmigała, więc musimy się go szybko pozbyć. Idę. Ma ktoś uczulenie na osy?
Nie wiemy.
Nie powinno z tym być problemu, no. Ale ja ją tam ostatnio widziałem, stary. O kurwa jest, ale ogromna jest.
O, jest, jest, widać ją!
Ale skurwol, jaka jest ogromna.
Jezu!
Ja p***dolę, takie rzeczy istnieją na świecie.
O nie, ona się na mnie patrzy. Dobra, jest zmiana planu.
Ilu influencerów potrzeba, żeby <laughs> zabić?
Zabić królową os.
To jest tam bardzo wysoko, nie widać na tej kamerce.
Ej, bo jak my byśmy teraz ją szczotą ściągnęli, to ona po nas przyjdzie.
Myślisz, że poleci zaatakować nas?
Widziałeś, co zrobiła, jak się zbliżyłem do gniazda? Z dupy, stary, z jakiejś nory wyszło, przecież ona jest taka.
No, od razu tam wróciła.
A jakby wziąć na przykład...
Afganistan? Nie ma problemu. To była Nowa Gwinea? Nie ma problemu. Osa? O nie, co jest? Mam pomysł, zaraz wracam. Gaśnica na osy i szerszenie zasięg do 5 metrów. No dobra, zobaczymy. Jak my to psikniemy, to chyba trzeba zostawić takie pomieszczenie na jakiś czas. Ale dobra, jolo. Wszyscy gotowi?
Tak, Borys już się spakował, żeby uciekać.
Ja będę musiał szybko.
A tu idealnie widać, jak to jest wysoko.
Bo ona tam pilnuje teraz tego gniazda, ona tam siedzi.
Jezu, aż się boję.
Jak ogląda?
Spadła tam. Jezu, boję się.
No.
Ona była taka wielka.
Powiedz, już spokojnie.
Dobra.
Jakby ona przecież nas uwaliła.
Masz na pamiątkę, żebyś wiedział, jak to było duże.
Ej, dobra, wychodzimy stąd chyba, co?
No bo chyba...
<laughs> No właśnie. No i moi drodzy, jakieś 3 godziny później okazało się, że jeszcze jedno gniazdo było w tej części mieszkalnej, więc musieliśmy to ogarnąć. Jako że mówiłem wam, że ten vlog ma być o marzeniach, no to właśnie tak chciałem wspomnieć o tym, co tutaj się dzieje, bo mówiłem wam, jak byłem z Miszą w Kambodży, jak łaziliśmy po jego chatce, że właśnie mojej mamie też się wymarzył jakiś taki domek na emeryturę. No i jak widzicie, działamy. Miał już być skończony w maju. Teraz obecnie taki najbliższy termin, jaki jest mniej więcej realny, to jest jakiś tam październik, może koniec września. No w sumie nie wiem, co ja wam chciałem powiedzieć. A, no i że siedzieliśmy i wierciliśmy po prostu jakieś tam drzwi tymczasowe <laughs> montowaliśmy i tak dalej. Ale w związku z tym, że już pewnie widzicie, że zbliża się golden hour, To się ewakuujemy i w sumie chyba tyle. Co ja wam mogę więcej powiedzieć? No nie znam się na tym, coś tam sobie dłubię. Teraz kolejnym takim projektem, do którego będę musiał podejść, jest właśnie to, żeby taką siatkę metalową zamontować tam, no pokazywałem wam gdzie, żeby nie było takich sytuacji, że tam się będą dostawały owady. No i co? Królowa os, która chciała zaanektować garaż, została pokonana, ale ona naprawdę, kurde, była taka. I co? I chyba tyle, jeżeli chodzi o ciekawostki na dzisiaj. A teraz się widzimy, w sensie wy zaraz w kolejnym kadrze, ale wiem, co będzie w kolejnej scenie i mega się jaram. Nara. Musicie mi wybaczyć, że ten vlog będzie taki trochę chaotyczny i będzie przeskakiwania z miejsca na miejsce, ale jak dobrze pójdzie, to w tym vlogasku zobaczymy realizację dwóch moich marzeń. Pierwsze z nich zobaczymy już według GPS-a za jakieś 40 minut. Takim małym słowem wstępu, jak wiecie, moi drodzy, już od jakiegoś czasu trąbię wam o tym, że walają mi się butelki po wodzie w samochodzie. Czekajcie, będzie hałasowało. Gdzie ja mam to wsadzić? Jakiś czas temu włączyło mi się coś takiego, że chciałbym mieć swoją bazę w Polsce, swoje gniazdko, swoje jakieś takie bezpieczne miejsce, do którego mogę sobie przyjechać, wyjechać z niego, zostawić rzeczy. Mówiłem już wam o tym. No i jedną z rzeczy, która jest związana... Jezu, a jak się po prostu stresuję się opowiadając wam o tym, dlatego że po pierwsze jestem podekscytowany, po drugie od dawna nie gadałem do kamery, więc jest to dla mnie dosyć stresujące, więc mam kumulację stresu. Jedną z rzeczy, która jest składową tej stabilizacji i tego zapuszczania takich lekkich korzeni tutaj u nas w kraju, jest to, że muszę sobie kupić samochód. A nawet na pewno dlatego, że przez ostatnie 6-7 tygodni zrobiłem ponad 2,5 tysiąca kilometrów. No i na początku, wiecie, pomyślałem sobie typowy warszawski life, no to trzeba znaleźć coś w leasingu i tak dalej. No i <laughs> wszedłem sobie na konfigurator Skody Fabii i okazało się, moi drodzy, że średnio wyposażona Skoda Fabia w automacie <laughs> kosztuje prawie 100 tysięcy złotych. Mi się wydawało, że za takie pieniądze to chodzą jakieś, nie wiem, dobrze wyposażone BM-ki, trójki, <laughs> ale ja żyję chyba w trochę innych czasach. Wymyśliłem sobie, że skoro już muszę kupić samochód, to dlaczego nie kupić sobie swojego wymarzonego samochodu? No i wtedy przypomniało mi się, że 12 czy 13 lat temu powiedziałem dokładnie to samo i zarabiając 1500 złotych kupiłem sobie BMK 32-litrową za 2,5 tysiąca złotych, która była malowana wałkiem i wsadziłem w nią jakieś 3-4 tysiące złotych, po czym sprzedałem ją za 1600, bo padł silnik. Więc miejmy nadzieję, że dzisiaj jestem starszy i mądrzejszy. Dosyć długo się gryzłem z myślami, no i finalnie, jak leżałem chory z gorączką na antybiotyku, z zatruciem pokarmowym w Boliwii, podjąłem decyzję i kupiłem samochód. I moim marzeniem było się nim przejechać i to marzenie zrealizowałem w zeszłym roku. Na początku powiedziałem nawet, że fajne, ale chyba bym sobie takiego nie kupił. I wydaje mi się, że teraz spora część widzów już się domyśliła, o co chodzi.
<laughs> Nie wierzę w to, co mówię i w to, o czym wam opowiadam. I zostawię teraz taki lekki suspens. Jadę i widzimy się za jakieś 33 minuty. Dobra, wjechałem już w uliczkę. Zobaczę furkę za jakieś, obstawiam, 20 sekund. Ja mam 35 lat i się jaram takim czymś. Mam bez kitu motyle w brzuchu w tym momencie. No po prostu aż mi się nogi miękkie <laughs> zrobiły. No co jest? Stary, ogarnij dupę. Czekam na komentarze pod tytułem teraz Cash to naprawdę ma już kryzys wieku średniego. Ja pier... Ten, kto się domyślił, co to za samochód, komentarz. Kto się nie domyślił, łapka w górę. Ale to jest ogromne. Moi drodzy, odwaliło mi. To jest mój nowy samochód. Ale Ty jesteś w środku, czy cię nie ma w środku? Siema, morda. Wiza nie muszę wam przedstawiać, chyba każdy zna, kto ogląda kanał minimum 11 lat. <laughs>
Dzień dobry.
Ty, jakie to jest ogromne.
No tak, jest spory.
Lekko pognięty.
To jest kosmetyka.
Trochę na niego czekaliśmy, bo jakieś 2,5 miesiąca. Ej, faktycznie to nie wygląda tak źle.
Nie, to jest, mówię ci, kosmetyka. Tu jest wszystko ok. No beleczka wyjeżdża. No tylko tyle, że się plastiki posypały. No i błotnik.
Dobra, jeszcze jedno podejście do nagrania, bo się tak zajarałem, że po prostu biegałem w kółko <laughs> tego samochodu. Słuchajcie, ja wiem, że to może wyglądać strasznie, ale jak się nad tym głębiej zastanowicie, konstrukcja samochodu, czyli to, na czym mi zależało najbardziej, tutaj nic nie jest pogięte. Mało tego, poduszki nie wystrzeliły, bo sobie obiecałem, że jeżeli mam ściągnąć taki samochód, to musi być bezpieczny po prostu i ze sprawnymi poduszkami. Ile? 13 800. Co?
Przepraszam, muszę.
Co?
Samochód ma być bezpieczny ze sprawnymi poduszkami, dlatego przy dzwonie nie wystrzeliły? <laughs>
<laughs> Słuchaj, na pewno stał na parkingu po prostu, no.
Z doświadczenia mogę ci powiedzieć, dlaczego nie wystrzeliły.
No.
Dlatego, że najprawdopodobniej miał kontakt z naczepą ciężarówki. Trafiony został tak naprawdę lekko lampą. Same miękkie elementy i po prostu czujnik nie zadziałał. Dlatego nie wystrzeliły poduchy. Zamknij szyberdach, bo zaczyna kropić.
<laughs>
Zaraz będzie popowodziowy. <laughs>
Słuchajcie, moi drodzy, finalnie udało się go wylicytować za niecałe 14 tysięcy dolarów. To, co jest najciekawsze chyba w tym wszystkim, to to, że ten samochód ma 34 tysiące kilometrów przebiegu, czyli tyle co nic. Ma on, uwaga, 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 2 lata. 2023 rok. Ja nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego jak wentylowane fotele, to się nazywa? Że to są jakieś wiatraczki, tak? Które wentylują?
No tak, nadmuch masz.
To jest coś, o czym nigdy nie wiedziałem, że istnieje. Że ma aktywny tempomat, więc sam sobie dostosowuje prędkość. Odpalę go.
No i kupowałem też nie tylko sercem, ale trochę rozumem, dlatego że to jest ta najbiedniejsza wersja silnikowa, czyli 3,6 litra. Jak widzieliście na vlogu z Florydy, w takim trybie mieszanym spalił mi 10 litrów, więc całkiem akceptowalnie. Jest to w ogóle ostatni rok produkcji, więc sygnowany jest, że jest to Challenger Last Call, bo już tych samochodów nie produkują. I stwierdziłem, że skoro w Polsce mamy zimy, to kupiłem wersję 4x4. Więc generalnie, biorąc pod uwagę, że to jest najwyższa wersja wyposażenia, ma niewielki przebieg, jest 4x4 i kosztował 14 tysięcy dolarów na aukcji. Plus oczywiście sprowadzenie go tutaj i tak dalej, cła, akcyzy i tak dalej, to będzie trochę kosztowało, ale wydaje mi się, że całkiem dobry deal. Tutaj w bagażniku mamy jakieś podejrzane rysunki. My family is the best. Jakieś blachy, coś. Nic ciekawego.
Wypipkuję, ale na pleton.
<laughs> Słuchajcie, no i co ja mogę powiedzieć? No nie dociera chyba do mnie to, co się wydarzyło. Dzisiaj zamierzamy zacząć robotę, czyli po prostu porozkręcać ten samochód, zobaczyć, co tutaj dokładnie jest do wymiany, zgarnąć numery części, pozamawiać to wszystko i tak dalej, co może generalnie trochę trwać, no bo te samochody nigdy nie były oficjalnie w sprzedaży w Europie, ale na zdjęciach na aukcji wyglądał dużo gorzej. Ja pierdolę. Ty, no nie dociera to do mnie, w sensie tak stoję, patrzę się na to i wiesz, jak jechałem nim w listopadzie, stary, w Miami, to miałem takie, no fajnie, ale to raczej takie marzenie, którego nigdy nie spełnię, co nie?
No i masz.
Zajebiście. Godzinę 15 minut później. Tak wygląda samochód. Tu nic nie jest uszkodzone. Wszystko, co się rozwaliło, to były naprawdę te miękkie plastiki. Musimy tylko wymienić ten pas przedni, tą belkę.
Nie, tego nie musisz. Tylko to, no tutaj brakuje nam elementu i tylko to wyjedzie i składamy go.
De facto, jakbyśmy dzisiaj mieli części, to on by wyjechał.
Tak. Tak. Mniej więcej wiedziałem, że to jest prosta naprawa, ale nie przypuszczałem, że aż tak.
<laughs> Wizard zajął się tymi rzeczami, które były łatwe do spieprzenia. <laughs> Ja tymi rzeczami, które były cięższe do spierdolenia. To są rzeczy, które idą na śmietnik, to już nam nie jest potrzebne. Udało się też trochę rzeczy odzyskać, czyli jak gdyby cały dolny grill, który kosztuje ładne kilka stówek, cały ten spoiler. No i do tego jeszcze halogeny, tunele do chłodzenia hamulców i tak dalej. Więc tak naprawdę, moi drodzy, teraz największym problemem będzie po prostu znalezienie części, dlatego że większość chyba Challengerów w Polsce jest robiona po prostu na takich chińskich tanich częściach, a ja jednak pomyślałem, że skoro to jest 2023 rocznik i ma tyle przebiegu, to fajnie byłoby znaleźć oryginały. No i co? I będę teraz szukał. Podejrzewam, że może to kilka tygodni zająć. Gdyby te części już były, tylko nie wiedzieliśmy, nie mogliśmy ich zamówić, bo nie wiedzieliśmy, co jest dokładnie rozwalone, no to jest szansa, że ten samochód by dzisiaj wyjeżdżał, a tak trzeba chwilę poczekać. Jakby ktoś z Was rozkminiał, bo na pewno będą pytania o to, jak ściągnąć samochód z USA. Słuchajcie, ja się na tym nie znam, ja sobie poszukałem na Facebooku jakichś grupek i tam się spytałem, jaka firma jest polecana i tak dalej. No i niestety jestem nie do końca zadowolony ze współpracą z tą firmą. Między innymi dlatego, że mieli w umowie zapisy, że nie odpowiadają na przykład za uszkodzenia w trakcie transportu i za skradzione rzeczy. No i na przykład kluczyk został skradziony, więc teraz też trzeba będzie ładne kilka stówek wydać na jego dorobienie. I tak samo w umowie i przy wycenie nie uwzględnili mi dokładnie, ile będzie kosztował transport z Niemiec do Polski. I policzyli sobie za ten transport 3 chyba 1400 zł, gdzie normalnie powinien kosztować dwójkę, więc jeżeli będziecie podejmowali współpracę z jakąś taką firmą, to upewnijcie się, że w umowie macie dokładnie wyszczególnione, ile co będzie kosztowało łącznie z transportem. No i fajnie by było, gdyby samochód był ubezpieczony od rzeczy, które znikną w transporcie albo zostaną zepsute, bo jeżeli firma nie będzie brała odpowiedzialności, to jest duża szansa, że te rzeczy po prostu poznikają i się popsują.
To jest właśnie typowe. Na aukcji tego uszkodzenia nie było. To jest uszkodzenie, które wynika tylko i wyłącznie z transportu, bo samochody są podwieszane w kontenerach i gdzieś po prostu o coś obcierał i to uszkodzenie wynika stricte z transportu, więc można ubezpieczyć się od tego, no bo to jednak będzie wymagało jakiejś tam korekty.
No, a jeżeli firma bierze odpowiedzialność, to się postarają, żeby takie rzeczy się nie działy. Tak więc, moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o Dodge'a. Jak coś się będzie zmieniało, to was zupdate'uję. Słuchajcie, niespodziewanie kończymy tego vloga, dlatego że miał to być jeden luźny vlogasek z Polski, a okazało się, że nagrałem trochę więcej niż podejrzewałem. Jestem teraz na lotnisku w Amsterdamie i mocno wieje, są jakieś absurdalnie długie opóźnienia i tak dalej. I pomyślałem sobie, że <laughs> spełnię swoje kolejne mini marzenie i wykorzystam takie wejście do, wiecie, loży VIP, które gdzieś mi tam wisiało dawno temu w ramach tam jakiejś rekompensaty za opóźniony lot w USA 2 lata temu i tak, wiecie, czekałem na świetny moment, żeby to wykorzystać, no i pomyślałem, że teraz, skoro mam przesiadkę prawie 4 godziny, czyli trwającą dłużej niż wszystkie loty razem wzięte, no to sobie to wykorzystam i powiem wam, że no nie wiem, może trafiłem akurat na kijową lożę, bo ci ludzie w garniturach to siedzieli tam lożę dalej, a ja miałem dostęp tylko do tej, ale generalnie jest tutaj tak nawalone ludzi, że po 5 minutach kręcenia się i szukania znalazłem jakąś taką małą przestrzeń tutaj w samym rogu, jak widzicie. Nawet nie mam dostępu do prądu, bo jest tylko jedno gniazdko na 4-6 osób siedzących przy stole, więc trochę moje oczekiwania się zderzyły z rzeczywistością, bo myślałem, że to będzie super VIP experience, ale z plusów no to jest kawka i można też sobie wziąć jabłko, więc zawsze coś jest jedzenie i tak dalej, ale nie jestem głodny i nie wygląda też zbyt zachęcająco, ale nie do tego zmierzam. Zmierzam do tego, moi drodzy, że dużo materiału nagrałem, więc musimy to podzielić na dwa vlogi. Tak więc to była pierwsza połowa vloga, a drugą myślę, że zobaczycie za jakieś 2-3 dni. To było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Trzymajcie się, cześć.